Witam Was tutaj w kolejnym odcinku Farmazon E W C, a dzisiaj będziemy prezentować e, klaser do naklejek e, Extra, T-Mobile Ekstraklasa dwa tysiące czternaście. Już kilka osób rzuciło z niego. Fajnie on jest wykonany, bardzo dużo stron do tego, jest aż trzysta czterdzieści naklejek z różnych drużyn. O, tu jest nawet reklama i druczek, jak skompletować potrzebne karty od panini kropka p l. Tak to wygląda. Wygląda tak przykładowa strona. Tu jest na przykład Zagłębie Lubin. Mm. Ale nie to jeszcze będę chciał wam dzisiaj tak z tyłu wygląda, z przodu. Zakupiłem go dzisiaj w kiosku za cztery pięćdziesiąt. Wydaje mi się, że tani. Jeszcze kupiłem fajne multipaki, ale to nie w kiosku, tylko już w Intermarché. W zestawie jest trzydzieści sześć saszetek plus sześć naklejek gratis. Będziemy otwierać, co nam się trafi w tej nowej kolekcji. Otwieramy, tu jest ksio-, nie, nie, taka okładka pokazująca, jak wyglądają te saszetki, prezentująca to. Zapłaciłem za to dwanaście złotych. Tu jest te sześć tych naklejek, które są, są połączone. Tu są numerki. Na karcie jest imię, nazwisko, numer jego, ile rozegrał meczy, ile strzelił bramek, w jakim klubie gra, godło klubu, kraj pochodzenia. Nawet takie ciekawe informacje dodali typu rok, w którym data dokładna, rok, w którym się urodził, skąd pochodzi Warszawa, jaki ma wzrost, ile waży. Mamy sześć takich karteczek, trzech zawodników z Legii, trzech z Lechii Gdańsk. Fajnie. I mamy raz, dwie, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć saszetek. No otwieramy. Ciekawe, jak one będą wyglądać. Może będzie coś super, jakieś karty. O, nie otwarło się. I byle nie podrzeć ich. I mamy tak. Z Cracovii Krzysztofa Danielewicza. Potem Legia, sorry, że szturnąłem kamerę. Michał Żyro, Legia Warszawa. Teraz Adam Duda z Lechii Gdańsk. Świecąca karta, godło Korony Kielce. I z Ruchu Chorzów Jakub Smektała. Z tyłu są tylko numerki tych kart, nie ma żadnych kodów jak na kartach. I druga paczuszka.
I mamy tak. Z Górnika Zabrze Bartosza Iwan. Bartosz Iwan. Z tyłu sobie położę tą lepszą kartę. Tu jest z Piasta Gliwice Rubżan Jurado. Z Lecha Poznania Łukasz Teodorczyk. Wisła Kraków Łukasz Garguła i zespół cały pod Beskidzie. Fajnie. Otwieramy trzecią saszetkę. Są dwa rodzaje tych saszetek. Jedna taka z butem jak tu, a tu jest taka ze stadionem. Otwieramy teraz ze stadionem. O, i na starcie fajna karta. Ze cały zespół Ruchu Chorzów. Następnie Wisły Kraków, Arkadiusz Głowacki, Zagłębia Lubin, Aleksander Kwiek, spod Beskidzia Daniel Chmiel i na końcu z Jagiellonii Białystok Jakub Słowik. Otwieramy czwartą paczkę. I w czwartej paczce jest Legia Warszawa, cały zespół. Wisła Kraków, Go, Gordan Bunoza, Dawid Abuwo z Zagłębia Lubin, z Podbeskidzia Bartłomiej Konieczny i z Górnika Zabrze Radosław Sobolewski. Otwieramy piątą paczuszkę. W piątej paczuszce mamy z Ruchu Chorzów Grzegorz Kuświk, następnie Rafał Janicki z Lechii Gdańsk, z Legii Warszawa Tomasz Brzyski, o Brzyski, Piast Gliwice Łukasz Hanel i bramkarz, widać, Górnik Zabrze Paw, Paweł Steinebors. I ostatnia, szósta saszetka. Czym nas... O, nie chce się otworzyć. Czym nas zaszczyci? Zdaje mi się, ale chyba pierwsza karta jest świecąca, więc odwrócimy to. Chyba jest. No, otwieraj się szybciej. O. Będziemy ciągnąć od tyłu. Jest zespół Lecha Poznań. Cieszę się bardzo, lubię Lecha. Eee, Korona Kielce, Paweł Stanko. Następnie z Zagłębia Lubin Bartosz Rymniak. Następnie z Wisły Kraków Michał Czekaj. I ostatnia jest logo Zawisza Bydgoszcz. No to zdobyliśmy dwa loga z Zawiszy Bydgoszcz i Korony Kielce. Bazówki i zdobyliśmy raz. Szybko.
Dwa, trzy, cztery. I zdobyliśmy cztery zespoły: Ruch Chorzów, Podbeskidzie, Legia Warszawa i Lech Poznań. No to obejrzeliśmy dzisiaj multipack z sześcioma saszetkami, sześcioma naklejkami gratis, album. Mam jeszcze jeden, ten multipack, ale to na inny odcinek. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie. Mówił do Was Farmazon Ewc. Cześć.